Firma P H U Dróżdż, mieszcząca się przy ulicy Fabrycznej pięć w Końskich, oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Dróżdż. W ofercie przedsiębiorstwo posiada piętnaście samochodów różnych marek, każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób również na dalsze trasy po terenie całej Polski. Zapraszamy do kontaktu. O szczegóły należy pytać pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa.
Jakiś czas temu gmina Końskie poinformowała za pośrednictwem mediów, że poprzedni wykonawca ulic w centrum porzucił plac budowy. Jako argument podano wyjazd ukraińskich robotników do swojej ojczyzny w celu jej obrony. Sprawdzamy, co dalej z rozkopanym centrum. Gmina Końskie zamierza w przyspieszonej procedurze znaleźć nowego wykonawcę. Rozmowy i decyzje mogą mieć miejsce w najbliższych dniach.
W tym tygodniu odbędą się negocjacje z potencjalnymi wykonawcami. Nie, tutaj skorzystamy z formuły zaproszenia do negocjacji bez publicznego ogłoszenia. To jest formuła przewidziana prawem zamówień publicznych. Ona w takich sytuacjach nadzwyczajnych skraca drogę do dokończenia zamówienia, do zlecenia wykonania robót, równoprawną z przetargiem nieograniczonym. Mamy obowiązek zaprosić te podmioty, które brały udział w ostatnim przetargu oraz firmy, które swoim potencjałem dają nadzieję na to, że mogą udźwignąć taki temat.
Jednocześnie gmina dokładnie sprawdza to, co już zostało wykonane, choćby w celu rozliczeń ze spółką, która dotychczas zajmowała się remontem ulic.
Trwa inwentaryzacja wykonanych robót z udziałem poprzedniego wykonawcy. My część tej inwentaryzacji mamy zrobione, ale ważne jest, żeby to dotychczasowy wykonawca brał w niej udział, bo to jest coś, co będzie przedmiotem również rozliczenia czy wzajemnych rozliczeń między nami a A P S S, Polskimi Surowcami Skalnymi. To również jest element, który będzie ważny przy negocjacjach, bo pozwoli dookreślić zakres robót niezbędnych do wykonania.
Dotychczasowe ustalenia wskazują na to, że pod ziemią do wykonania zostało jeszcze osiemdziesiąt metrów kanalizacji deszczowej i mniejszy fragment kanalizacji sanitarnej. Największym wyzwaniem będzie jednak to, co znajduje się ponad nią. Nowy wykonawca będzie musiał wykonać nawierzchnię bitumiczną na całej ulicy Piłsudskiego, a także nawierzchnie granitowe na dużych fragmentach chodników i miejsc postojowych przy głównej arterii miasta, a także przy ulicy Księdza Granata. Firma, która podejmie się tego wyzwania, będzie miała czas na realizację go do trzydziestego czerwca bieżącego roku.